Telepatia bliźniaczych dusz. Telepatia jest prawdopodobnie najlepszym spośród znaków połączenia między bliźniaczymi duszami i może obejmować wszystko, począwszy od odbierania telefonu w tym samym czasie do poznawania, słyszenia każdej myśli twojego bliźniaka, a także współdzielenia jego snów, czy też tego, co widzi i słyszy. Zwykle jest to oczywiście coś pomiędzy. Jest to jedna z tych rzeczy, które powodują, że kwestionujesz swoje pojmowanie rzeczywistości, ponieważ niewielu ludzi tego doświadcza, zaś słyszenie czyichś myśli w twojej głowie wystarczy, aby odstraszyć każdego. Na szczęście przeważnie różnica jest tak subtelna, że kończy się na pytaniu samego siebie, czy to tylko twoja wyobraźnia, czy też może coś, co dzieje się naprawdę. Telepatia bliźniaczych dusz może przybierać różne formy, a to, co się dzieje, to po prostu... Wyjaśnię to w ten sposób. Powiedzmy, że nasz mózg jest odbiornikiem radiowym, a dusza to sygnał. Każdy z nas posiada szyfrowany system wiadomości między naszą duszą a mózgiem i kod ten nigdy nie jest łamany, o ile nasza dusza nie ujawni klucza odkodowującego innej duszy. Każdy z nas posiada kilka kłódek bezpieczeństwa i podobnie jak na twoim profilu na Facebooku możesz wybrać, czy chcesz udostępniać zdjęcia innym, czy nie, aktualizację statusu itd. Twój kodujący mózg działa w podobny sposób i może być otwarty częściowo lub w całości. Twoja dusza może pozwolić osobie ze zdolnościami parapsychicznymi na rozszyfrowanie tego kodu, może jednak również odmówić. To właśnie dlatego czasami dostajesz idealny odczyt, a innym razem jest on zagmatwany, nawet jeśli wiesz, że osoba ze zdolnościami parapsychicznymi jest obdarowana talentem. Gdy tylko twoja dusza czuje, że jesteś gotów, przekaże twojej bliźniaczej duszy klucz odkodowujący, albo ty otrzymasz jej klucz. Dzieje się tak, gdy uzyskujesz dostęp do informacji wysyłanych przez duszę tej osoby i różnica między waszymi myślami jest niewielka, ponieważ po prostu odczytujesz czyjś umysł tak, jakby to był twój, w takim stopniu, na jaki pozwalasz. Czasami masz dostęp do umysłu twojej bliźniaczej duszy przed jej poznaniem, w takim przypadku jednak ów dostęp jest bardzo ograniczony. Nie dowiesz się na przykład, gdzie ta osoba mieszka, a przynajmniej nie w którym konkretnie domu. Najczęstszą formą telepatii jest tak naprawdę odczuwanie miłości, która jest do ciebie wysyłana. Obejmuje to również pożądanie seksualne, pozwalając na rodzaj dotyku na odległość. Jest to postrzeganie, że twoja bliźniacza dusza właśnie pomyślała o dotknięciu ciebie, a ty odkrywasz, że twoje ciało porusza się w odpowiedzi na dotyk. Gdy pary bliźniaczych dusz są ze sobą razem, bardzo często myślą o zadzwonieniu do siebie nawzajem, napisaniu SMS-a w tym samym czasie. Odpowiadanie na pytanie drugiej duszy, zanim pierwsza zdąży je zadać i w końcu świadome współdzielenie myśli.
Odróżnienie prawdziwej telepatycznej konwersacji od wytworu wyobraźni nie zawsze jest łatwe, jak to ujął forumowicz Dream Angel z serwisu TwinSoulRevelation.org. 70% naszego związku to były pieprzone konwersacje w mojej głowie. To opisuje to uczucie w dość dobitny sposób. Przez połowę czasu nie wiesz, czy to myśli twoje, czy bliźniaczej duszy, czy może myśli przez was współdzielone. W końcu jednak poznajesz, na czym polega różnica. Przynajmniej do pewnego stopnia. Prawdopodobnie teraz chcesz usłyszeć, że wszyscy jesteśmy tym teraz zakłopotani i nie ma sposobu, aby stwierdzić z pewnością, czy ta konwersacja naprawdę miała miejsce. Bo nie dość, że nie potrafisz wyczuć różnicy, istnieje jeszcze jedna opcja. Może być tak, że tylko mówiłeś do bliźniaczej duszy, a ona była kompletnie nieświadoma tej konwersacji. Nie mówię, że rozmowa nie miała miejsca. Po prostu oznacza to, że nigdy nie będziesz w stanie zdefiniować niewyjaśnialnego. Autor Spirit Sky, TwinSoulRevelations.org. Tłumaczył, opracował i czytał Ivelios.